Przypowieści Salomona, rozdział 17. Lepsza kromka suchego chleba i przy tym spokój, niż dom pełen mięsa, a przy tym kłótnia. Rozumny sługa będzie panem nad synem nicponiem i wraz z jego braćmi będzie miał udział w dziedzictwie. Tygiel wytapia srebro, a piec złoto, lecz Pan bada serca. Złośnik zważa na złośliwe wargi, fałszywy słucha zgubnego języka. Kto się naśmiewa z ubogiego, urąga jego Stworzycielowi, a kto się raduje z nieszczęśliwego, nie ujdzie kary. Koroną starców są synowie synów, a chlubą dzieci są ich ojcowie. Dostojna mowa nie przystoi głupiemu, tym mniej szlachetnemu mowa kłamliwa. Za kamień czarodziejski uchodzi dar w oczach tego, kto go daje. Gdziekolwiek się zwróci, ma powodzenie. Zataja występek ten, komu zależy na przyjaźni, lecz kto o nim rozgłasza, rozłącza przyjaciół. Karcenie głębiej dotyka rozumnego niż głupiego 100 batów. Zły dąży tylko do buntu, lecz zostanie przeciwko niemu wysłany okrutny posłaniec. Lepiej spotkać niedźwiedzicę, której zabrano młode, niż głupca w jego szale. Nie wychodzi zło z domu tego, kto odpłaca złem za dobre. Kto wywołuje zwadę, jest jak ten, kto wypuszcza wodę, więc zaniechaj tego, zanim spór wybuchnie. I ten, kto uwalnia winnego, i ten, kto skazuje niewinnego, obaj są ohydą dla Pana. Na cóż pieniądze w ręku głupca? Mógłby nabyć mądrości, lecz nie ma na to rozumu. Przyjaciel zawsze okazuje miłość, rodzi się bratem w niedoli. Człowiekiem nierozumnym jest ten, kto daje zobowiązanie, kto daje porękę za swojego bliźniego. Kto lubi występek, lubi zwadę. Kto stawia wysoką bramę, dąży do upadku. Człowiek przewrotnego serca nie znajduje szczęścia, a człowiek podstępnego języka wpada w nieszczęście.
Kto spłodził głupca, ten ma zmartwienie. Ojciec głupca nie doznaje radości. Wesołe serce jest najlepszym lekarstwem, lecz przygnębiony duch wysusza ciało. Bezbożny przyjmuje łapówki ukradkiem, aby wykrzywiać ścieżki prawa. Roztropny ma twarz zwróconą ku mądrości, lecz oczy głupca błądzą po krańcach ziemi. Głupi syn jest zmartwieniem dla ojca i goryczą dla swojej rodzicielki. Już nawet wymierzyć grzywnę niewinnemu nie jest rzeczą dobrą, a chłostać szlachetnych jest wbrew prawu. Kto oszczędza swych słów, jest rozsądny, a kto zachowuje spokój ducha, jest roztropny. Nawet głupiec, gdy milczy, uchodzi za mądrego, za roztropnego, gdy zamyka usta. Przypowieści Salomona, rozdział 18. Odludek szuka pozorów, aby mógł sprzeciwić się wszelkiej słusznej radzie. Głupiec nie lubi roztropności, lecz chętnie wyjawia to, co ma na sercu. W ślad za bezbożnością idzie pogarda, a z czynem haniebnym łączy się niesława. Słowa niejednych ust są jak głębokie wody, a źródło mądrości jak bystry potok. Niedobra to rzecz brać stronę winnego, aby w sądzie łamać prawo niewinnego. Wargi głupca wywołują sprzeczkę, a jego usta wyzywają do ciosów. Usta głupca są jego zgubą, a jego wargi sidłem dla jego duszy. Słowa oszczercy są jak przysmak i gładko spływają do głębi wnętrzności. Już ten, kto jest niedbały w pracy, jest bratem szkodnika. Imię Pana jest mocną wieżą. Chroni się do niej sprawiedliwy i jest bezpieczny. Mienie bogacza jest jego warownym grodem i wysokim murem, lecz w jego wyobrażeniu. Niejeden jest butny przed upadkiem, lecz chwałę poprzedza pokora. Kto odpowiada, zanim wysłucha, zdradza swoją bezmyślność i naraża się na hańbę.
Człowiek dzielnego ducha wytrzyma chorobę, lecz ducha strapionego kto podniesie? Serce rozumne nabywa mądrości, a ucho mędrców szuka wiedzy. Dary torują człowiekowi drogę i prowadzą go przed wielkich. Słuszność ma ten, kto pierwszy występuje w sprawie, lecz gdy przychodzi jego przeciwnik, bierze go na spytki. Los kładzie kres sporom i rozstrzyga sprawę między możnymi. Brat oszukany mocniejszy stawia opór niż warowny gród, a jego upór jest jak zasuwy pałacu. Z owocu swoich ust nasyca człowiek swoje wnętrze, syci się plonem swoich warg. Śmierć i życie są w mocy języka, lecz kto nim zyskuje przyjaciół, korzysta z jego owocu. Kto znalazł żonę, znalazł coś dobrego i zyskał upodobania u Pana. Ubogi odzywa się błagalnie, a bogacz odpowiada surowo. Są bliźni, którzy przywodzą do zguby, lecz niejeden przyjaciel jest bardziej przywiązany niż brat.